Pierwsza kawka się robi. Wzięliśmy dwie kafetiery, ale okazało się, że Marek zapomniał jednej części, tej, która się wkłada tutaj. No i ostatecznie mamy też jedną przyprawę. Już przesypałam do naszych tutaj słoiczków, które Marek w zeszłym roku zrobił. Na początku się obawialiśmy, czy podczas jazdy jak klekocze kamper, to nie będą odpadać, ale super się fajnie trzyma. Fajny sposób na przechowywanie przypraw, czy jakichś takich podręcznych rzeczy, tak jak tutaj jest soda oczyszczona. I jeszcze jedna rzecz, którą udało nam się kupić wczoraj w Dino za piętnaście złotych. To jest, to się nazywa patelnia do, do pizzy. Takie coś. Właśnie, żeby postawić sobie na kuchenkę i na przykład podgrzać sobie placki tortillowe, bo ich oczywiście też mamy pełno nakupione, bo później nie ma Dino po drodze na Hel, a na Helu będziemy dwa miesiące. Bardzo często nie mamy czasu na robienie, robienie jedzenia, więc takie szybkie cokolwiek napakować do tego i stoimy sobie na poboczu, bo jak przyjechaliśmy tutaj na naszą działeczkę, to okazało się, że jest okropnie zarośnięta. Co prawda przeżywaliśmy to już w zeszłym roku, jak żeśmy przyjechali z Helu. Tak samo było. Ale liczyliśmy, że duża warstwa słomy i trawy, którą położyliśmy tutaj, jak widzieliście, jak, jak oglądacie na, na stałe nas, to widzieliście, jak to wyglądało w marcu. I to nie wyglądało tak. A jednak okazuje się, że bez folii lub yy, włókniny na, na ziemię to się nie da w takim miejscu. Mi się udało fajnie utrzymać w miarę ogródek mimo wyjazdu w domu. Także jak wyjeżdżamy, to mimo wszystko rabaty kwiatowe fajnie się mają. Więc tutaj też tak zrobię i patrzcie na to. <laughs> Już mówiliśmy o tym w zeszłym roku, nie każdy zakumał, o co nam chodzi. Rzecz w tym, że dawniej, jak kupiłeś farbę i pomalowałeś przykładowo coś, drzwi, o jakby ktoś na przykład remontował stare mieszkanie i próbował odrestaurować takie drzwi pomalowane farbą olejną albo coś, nie sposób tej farby było zmyć. A teraz jest tak, że kupujesz farbę, malowaliśmy to w zeszłym roku. W zeszłym roku to malowaliśmy i zobaczcie, Masakra. I tak po prostu jest ze wszystkim. Tak samo jest na ławkach. Odchodzi farba. Impregnat do drewna. Takie czasy. Niby jest takie parcie na ekologię, żeby, żeby było ekologicznie. Ale co to jest za ekologia, kiedy ty dwa razy w sezonie musisz kupować puszkę farby i malować? Ja nie rozumiem. Dla mnie to jest po prostu bez sensu. Kupy mi się to nie trzyma. Po prostu jak słyszę, że coś jest ekologiczne, to zaraz, <laughs> zaraz mi się chce śmiać po prostu. Bo o ekologii to tak naprawdę mało kto cokolwiek wie. Ekologicznie to żyli nasi rodzice, dziadkowie, którzy nie używali na przykład plastikowych reklamówek, bo nie było. Dobra, idę do kamperka, ja idę pracować, a Marek będzie ogarniał tą przestrzeń, żeby znowu była piękna. I będzie. Będzie. <laughs> Będziecie mieli porównanie. Ściągawka, co zostało jeszcze do zrobienia przed końcem czerwca. A wczoraj jadąc cały dzień sobie wiązałam, więc jestem o dwieście parę sztuk bransoletek do przodu. Nie straciłam tego czasu. Fajnie. Tutaj też już mam wcześniej przygotowane przed wyjazdem do opalenia tylko bransoletki. O, jest roboty mnóstwo. I tak od grudnia codziennie, dwanaście godzin dziennie minimum. Tylko bransoletki. Już mi się ulewa nimi.
Siedzimy i pijemy sobie kawkę na naszym pięknym stole. Farba fajnie, fajnie odchodzi. Ktoś powie zaraz, no bo pewnie nie było dobrze wyszlifowane, albo coś tam. Ona po prostu wszędzie odchodzi. Wszędzie. Patrz, jak to odchodzi.
W dzisiejszych czasach, kiedy jest taki nacisk na ekologię i na ten, to powinny być robione takie rzeczy, żeby po prostu nie, nie trzeba, no, a nie, że non stop musisz kupować te same rzeczy, bo się psują, bo coś, to jest po prostu
Patrz. Tak, żeby były na lata. No to tak jak ja u mojej mamy klatkę schodową malowałem. To było malowane dwadzieścia lat temu olejną farbą i dalej jest, nie?
dalej jest, nie? No bo dawniej tak było, a teraz?
A teraz co roku maluj, maluj.
Teraz klej Wikol dawniej to był taki gęsty, że <laughs> trzeba było go z wodą rozrabiać, teraz Wikol jest taki płynny i nic nie trzyma.
No. Patrz, to wszystko paznokciami można ściągnąć. To schodzi gorzej jak lakier do paznokci. Będziemy sadzić sumaki, które bardzo lubimy, bo one fajnie na jesień wyglądają jak takie czerwone palmy. Tylko że sumak ma to do siebie, że po prostu puszcza długie wąsy i wszędzie się rozrasta. Więc będą w takich donicach wielkich wkopane. No i donice będą od spodu nawiercone, żeby po prostu bagna nie było w tych donicach, żeby woda schodziła powoli.
I chcemy dać je po obu stronach bramy. Więc tu już wykosiłem wszystko, nawet tą wierzbę energetyczną. No i wstawimy donice, których nie będzie widać, nie? Tak to będzie wyglądało. Chyba nie będzie źle. Głębszą. Okej. Pasuje ci ta wkrętarka do klapek.
<laughs> No, bo to tak się łączy często zielony z różowym.
Kontrastowo. No i tak to wygląda. Jedna, jeden sumak już posadzony. Trochę zmarniał nam przez drogę, bo myśmy go wieźli ze sobą. Jak wszystkie kwiatki, drzewka. Wszystko wieźliśmy te siedemset kilometrów. No bo tutaj to ciężko dostać o tej porze roku cokolwiek.
No a poza tym on zmienną, bo on był wykopywany, on nie był z doniczki, nie?
Tak, tak, tak.
Tylko z domu.
No.
Ten, ale
Dobra, rób te dziurki, bo już, już się opierniczasz.
opiernicza się. Tak jak pokazywaliśmy przed wyjazdem, Bluetti zabraliśmy ze sobą na działkę, bo tutaj jest szczere pole, tutaj nie ma żadnego słupa prądowego w odległości chyba kilometra, jak nie więcej. Także my prąd mamy. Podłączyliśmy już wszystko, mamy jeszcze dwa gniazdka wolne, więc możemy podłączyć motor markowy, gdyby był na prąd, a jest na benzynę.
Przerobimy.
Na prąd, nie? Już Marek nawet próbował się nim uczyć jeździć i przegląd przeszedł. Także trochę zrobiliśmy od kiedy przyjechaliśmy na działkę, a teraz powoli pakujemy się i jedziemy na hel. I tutaj do łazienki, jak zawsze idzie cała ekspozycja, tablice i takie tam, więc to zajmuje tyle, że w zasadzie można tylko <laughs> postawić nogi. Ale jakoś trzeba sobie poradzić, to i tak tylko na przyjazd, potem na stoisko. Będziemy mieli wolną łazienkę. I całe stoisko zmieściło się na ściance w łazience. Jeszcze można nogi postawić. Fajnie. Mini biznes.
No i moim motorem moja kobieta odjeżdża z innym facetem. Pojechali! Motorek fajnie się sprawuje. Wymieniliśmy linkę sprzęgła yy, razem z Michałem. Jeszcze wczoraj żeśmy pojechali na przegląd przed samym zamknięciem. No i się fuksło. Pan powiedział, że przyjechaliśmy prawie że na ostatnią chwilę, bo od pierwszego lipca już nie jest tak łatwo. Będzie trzeba płacić karę, podwójną opłatę za przegląd, jeżeli jest opóźnienie, no nie w terminie zrobiony przegląd. Tak to wygląda. No i działeczkę jako taką ogarnęliśmy. Trochę żeśmy pokosili, dosadziliśmy trochę wierzby, pomalowaliśmy na nowo bramę, tą, tą, tą wiatę. No i jakoś to będzie. I spadamy do roboty na hel. Łe, szybka rundka, już wracają.
I always see it coming. Midnight, We hit the dance floor. One shot and I go running, run away, then back for more. I know what this is headed.
Tutaj zawsze ludzie stawali sobie na dziko. Fakt, że zostawiali straszny bałagan.
No.
Teraz już się nie stanie, bo widzicie, co jest.
Tak. I zrobili płatny parking.
Takie są. Tak, bo zrobili gdzieś tam, tam gdzieś.
Nie, i tu też, tu też, tu też za trzy dychy można stanąć teraz.
<laughs> Gdzieś. Aha, tutaj zaraz jest wjazd. Płatny parking, więc już nie możesz stanąć na <laughs> dzikusa.
No. No dzisiaj pokazywali, że w Pogorzelicy też y, zrobili y, dziką miejscówkę betonami.
Zakopali rowy.
Wszędzie po prostu jest w tym roku nagonka strasznie na dzikusa i nie będzie już dzikich miejscówek w Polsce. Tylko czekać, jak będzie jak w Portugalii, Hiszpanii, że, że po prostu będzie zakaz kempingowania na dziko.
Tutaj jest ta miejscówka, która jest teraz płatna, zawsze była za darmo, ale no. Zrobili sobie tak, takie, takie o.
Takie czasy.
I sorry, tutaj jest budka, tu się płaci. Nie ma za darmo.
No.
No, jakoś to wygląda, więc możemy jechać, pracować i zarabiać na dalsze udoskonalenia naszej działki. I nasze...
A plany już są na kolejny.
<laughs> Tak, oczywiście, więc trzeba zarobić na to pieniążki.
No.
Działeczka sobie będzie czekać, aż będziemy mieli na nią czas. Albo w sezonie przyjedziemy skosić, jak będziemy mieli czas.
A jak nie, to poprosimy sąsiada.
No, tak czy siak ma nam kto doglądać, w razie czego. Nawet jeśli nie skosić, to doglądać, to jest fajne. Także jedziemy, jedziemy. Mieliśmy jechać jutro, ale wyrobiliśmy się czasowo, więc będziemy po prostu w trasie wcześniej troszkę. Pojedziemy w miejsce, który, w którym już byliśmy i w którym nam się bardzo podobało, o ile nie zrobili tam też płatnego parkingu.
Jak wszędzie.
<laughs> Jak wszędzie. No i dojechaliśmy. Muszę znaleźć klamkę. Niektórzy poznają to miejsce, bo ci, którzy oglądają nas dłużej, to wiedzą mniej więcej, gdzie bywamy. Byliśmy tutaj dwa lata temu. Uczyłam się tutaj z Markiem jeździć na rolkach. Strasznie fajne miejsce. Park. Takie miejsce, tu jest postój. Kilka samochodów się zmieści za darmo.
Chodź, Mawka. Mawka.
Chodź, Maniek.
Tu na rolkach żeśmy śmigali.
Tu gdzieś był takie nawet ławka z podłączeniem do Wi-Fi.
No, no jest.
A tam jest zatoka.
Fajnie to miejsce. Tam jest zatoka już i tam pomost, nie?
Tam molo takie.
Ten fajny molo.
No, strasznie fajne miejsce.
Ale duży kamper.
I spokojnie. I kamper na wypasie.
No.
Łódka nie na wypasie.
E?
Tu, tu znalazłam ci taki mały samochodzik kiedyś.
No, no.
I tu się fajnie śmigało na rolkach.
I tytuł filmu był, nie? Taki jakiś, że dałaś mi samochód.
Tak. No tak. Fajne to jest to, to tutaj, tutaj do jeżdżenia.
Daj szeroki ten, daj szeroki kąt, to wtedy to od razu inaczej, nie?
O. Już jest ciemno, więc jak się fajnie tam świeci łódka jakaś.
No jest ciemno. Jest chyba po dwudziestej drugiej.
Także dojechaliśmy, to sobie spędzimy nockę jutro go to hell.
O.
No i mamy kolejny dzionek. Nockę przespaliśmy na tym. Znaczy nie wiadomo jak to nazwać. To nie parking, nie nic, to jest taki skwer.
Rekreacyjny, tak jest opisane, nie?
Tam. Jest to superancko, bo jest blisko do Władysławowa, można to sobie zrobić jako bazę wypadową. Na szczęście na razie jest to takie jeszcze, można powiedzieć, zafryjnie na dziko, ale pewnie z czasem też się zacznie. A my idziemy na spacerek, bo film się montuje, zarzuca się, to znaczy renderuje się teraz, potem będzie zarzucał się na neta. A jutro piąteczek, więc no, wy będziecie go oglądać.
Tam przyjdziemy. A my będziemy się wtedy rozpakowywać, dlatego dzisiaj zrobiliśmy film, bo zawsze robię w piątek.
Tak.
Na ostatnią chwilę.
Mhm.
No a jutro się przenosimy i zaczynamy robotę, nie?
Ładną masz tą bluzkę, Madziu. Bardzo mi się podoba jej kolor.
To X X S K. To wtedy jak kupi-, pojechaliśmy montować gaz, wykupiłam wszystkie X X S-ki, które były w sklepie.
No i super.
A że były ładne, to ładnie wyglądam, nie?
I bardzo dobrze to zrobiłaś. Bardzo mi się podobają takie opięte.
<laughs>
No i oprócz tego skweru tutaj, który jest tu, jest też e, fajny pomost molo, który pokazywaliśmy już też. Co tutaj jest?
No.
N F C, posłuchaj przyrody. A, czyli można sobie zeskanować i posłuchać, jak tutaj ptaki. Bo to jest rezerwat przyrody. Nie wiem, czy nas będzie słychać, bo tak pizga, ale jest fajnie. Mimo wszystko. No i dwa lata temu byliśmy tutaj, łaziliśmy po tych krzaczorach, tam przy tych łódkach, tam o, wszędzie żeśmy tutaj chodzili i zwiedzali sobie. A tam w oddali, tam już chyba są chałupy, jastarnie i tam e, no, śmigają na tych wszystkich deskach. Madzio jak zawsze z telefonem, zawsze zajęta. Madzio!
No.
No ho!
Sorry. Sorry. Zapomniało mi się, że włączyłam wczoraj wieczorem tryb samolotowy i tak do teraz był.
Aha.
A ludzie piszą. No.
No tak, a potem czemu się nie odzywasz?
Tak, a jak nie, a dzisiejsi ludzie to są tacy, że jak nie odpiszesz na już, to jest foch.
Nie wiem, czy nas będzie słychać. Naprawdę strasznie wieje.
No. Zawsze było tak, że jak jechaliśmy na Hel, to jechaliśmy wieczorem albo w nocy.
W nocy. No.
Tym razem wybieramy się, jest godzina po dwunastej. Troszkę się boimy, że będą korki.
Oj tam, damy radę.
Ale już naprawdę nie chcemy czekać, bo wszystko nas tak goni. O, już se pan przyjedzie.
Z Biedry coś potrzebujemy? Nie.
Nie, chyba nie. Jakby co, to jeszcze jest później jedna biedronka.
Jastarni.
No. Także jedziemy, jedziemy. Pokażemy wam jak...
Ale jak fajnie czuć od razu Półwysep Helski, proszę Państwa, jest pięknie, kurna!
<laughs>
I to jest Polska.
No!
Fajna. Ja tam lubię Polskę.
Jedziemy w las, bo tam jest nasz, nasza <laughs> miejscówka, którą bardzo lubimy, gdzie były kiedyś huśtawki, potem te huśtawki zdjęli, potem jedną oddali i chyba tylko jedna huśtawka została. Tak czy siak miejsce jest bardzo fajne, ale czy w ciągu dnia teraz przy takiej ładnej pogodzie będzie tam wolne miejsce, to się okaże. Tak czy
My mamy naszą huśtawkę, którą zrobiłaś.
my mamy... A mamy ją ze sobą?
Tak.
Tak?
No wozimy drugi rok, nie? Znaczy no już będzie drugi.
Tak? O, czyli w razie czego jakby była zajęta, możemy sobie własną. <laughs> Trzeba się kierować tutaj na kormoran, przy takim znaku. I tutaj mamy taki...
O, trochę aut stoi.
No jak już tu stoją, to znaczy, że troszkę jest mało miejsca, no ale... Może, może. I, i stąd się dosłownie kawałeczek przechodzi tutaj. I jesteśmy nad zatoką. Piękne zachody słońca tam są, bo na Helu nie ma zachodów słońca nad morzem, tylko właśnie są nad zatoką.
No, mega. No i zobaczcie, tam w tle na drzewie zostały tylko sznurki po huśtawce, a my mamy swoją, którą w końcu mogliśmy użyć. Po roku, nawet więcej, bo Madzia ją robiła w tamtym sezonie, nie?
Tak, przed wakacjami.
Przed wakacjami, ale nie było czasu, żeby jej użyć, więc w tym roku będzie chodziła z nami i będziemy wieszać w różnych miejscach. Uwielbiamy to miejsce. Super tu jest. Niby nie morze, tylko zatoka, ale to jest tak bajkowo, naprawdę rewelacyjnie. No i jedna huśtawka się jakaś uchowała. Fajnie. Fajnie, że nie niszczą wszystkiego. A to z urzędu niszczą, no bo oni nie chcą, żeby tu ludzie przychodzili, żeby śmiecili. Takie to dziwne, śmieszne, zamiast zrobić dla coś dla ludzi, to wszystko tylko na przekór. I taka jest prawda. A ludzie i tak przyjdą, bo kto im zabroni. Piękne miejsce. No i musieliśmy stanąć autem troszeczkę dalej, bo tam wszędzie pełno aut. No każdy ma prawo stanąć, co prawda. Więc my stanęliśmy sobie na poboczu w lesie. Nie wjechaliśmy do lasu, żeby nie było, bo zaraz będzie, że zakazy, że susza, że to, że tamto. Stoimy na poboczu. Nikomu nie wadzimy, prawda?
Mamy nadzieję.
Mamy nadzieję.
Nie, no tutaj akurat ta część Helu jest taka odludna, więc tutaj, żeby komuś przeszkadzać, to raczej nie.
Tak. Nawet meleksy tu przyjeżdżają i odbierają stąd klientów, którym się nie chce iść z plaży do miasta chyba. Nie.
Już mogę gadać?
Możesz gadać.
Trochę się wybyczyliśmy.
Tak, wybyczyliśmy. Cały dzień robiłaś bransoletki.
Znaczy, no, ale to tak robiłam to, co chciałam. Marek, to, to...
No i przysz, przyszliśmy na wieczór, na zachód słońca, ale jest za wcześnie. Jest godzina przed ósmą, dwudziestą znaczy.
Nie, nie, za wcześnie. Tak.
Więc no lipa, nie? Byśmy musieli tu czekać pewnie do dwudziestej drugiej.
Albo i troszkę dłużej, bo tutaj słońce późno zachodzi.
No.
A chcemy sobie zająć miejsce nasze, nasze ulubione miejsce na parkingu, bo mamy swoje ulubione miejsce, w którym fajnie się stoi kamperem, bo wychodzimy prosto na trawnik, nie musimy się martwić, że ktoś nam zastawi wejście, bo to się zdarzało i nie dało się wyjść na przykład z kampera albo do kampera wejść.
Na parkingu. Więc musimy stąd jechać, tak czy siak, żeby być tam po dwudziestej, bo po dwudziestej już parking nie jest płatny, więc będziemy polować na miejsce.
No. No, a jutro już załatwiamy sprawy kluczowe, przenosimy się i od soboty zaczynamy, także to nas, nasz ostatni taki czas na lajcie w zasadzie, bo później to już może być tak, przynajmniej w zeszłym roku tak było, że przez dwa miesiące to my w ogóle nad wodą nie byliśmy.
Dla siebie. No. No dokładnie.
W ogóle kompletnie, ja w ogóle morza nie widziałam.
Byliśmy na Helu dwa miesiące, nie widzieliśmy plaży, nie widzieliśmy zatoki. No zatoki tylko jak ja rozmieniałem pieniądze, jechałem deptakiem.
No to ty widziałeś, no.
No, no to tyle.
A ja nie widziałam, bo nie było czasu. Od, y, jechało się od dziesiątej do pracy, o dwudziestej czwartej wychodziło i możliwe, że w tym roku też tak będzie, więc
Skończyliśmy sezon i wyjechaliśmy pierwszego czy drugiego września na działkę. I teraz też tak będzie, więc no.
no. Chcemy się nacieszyć wodą, póki mamy czas teraz.
Dokładnie. To tyle.
Into a new life. Stumble and all of a sudden, brand new, but it feels right. I gotta know what's inside.
Coś mi się wydaje, że nie dość, że nie ma naszego miejsca, to jeszcze w ogóle może nie...
Co?
A nie, nie jest tak zatłoczono.
Ale to stoi chyba tam.
Mm, no.
To stoi na nasze, nie?
No.
Ale lipa.
Znaczy, to, to nie nasze, ale nasze ulubione, no.
<laughs> No, wiemy, o co chodzi, nie?
No.
One sip, I wonder why. Gonna be a blurry night till tequila sunrise.